Cześć, jestem Oskar i w tym roku nagrałem dwa filmy na mój kanał. Wiem, niedużo. Zrobiłem trzy, ale ten trzeci mi się nie podobał, więc go nie wstawiłem. O, ale smutno. Nieważne. Jest rok 2025. Piękny, okrągły rok, który definitywnie nie skończy się bardzo źle. Ale to jest film informacyjny, w którym chciałbym powiedzieć, jakie są moje plany na ten rok i może pokazać ludziom, którzy zasubskrybowali mojego kanału i oglądali, że żyję, że jestem ciągle tutaj i może jest jakaś przyszłość dla tego kanału. A więc zacznijmy od tego, że moja motywacja do YouTube'a nigdy nie zniknęła. Ona tu ciągle jest. Nie minął taki dzień w moim życiu, w którym nie myślałem sobie, ale chciałbym być YouTuberem i nagrywać film na YouTubie. Ja byłem zawsze tym dzieciakiem, który mówił, ja będę YouTuberem, co jest bardzo cringe'owe, jeżeli mam być szczery. No ale co z tym zrobić? Ja jestem cringe'owy, a być cringe'owym znaczy być wolnym. Więc jakby ja z tym sobie teraz żyję. Ale nieważne. W tym roku przede wszystkim chciałbym nagrywać więcej filmów. Rzecz w tym, jestem studentem. I jeżeli wiecie, o co chodzi z studiowaniem, nie pytaj studenta, jak sobie radzi w styczniu. Odpowiedź jest taka, że jest źle, jest naprawdę źle. I jeżeli mam być szczery, wolę o tym teraz nie myśleć, bo nagrywanie tego filmu to jest technicznie strata czasu, a ja powinienem teraz naprawdę robić moje rysunki techniczne, więc jakby no, raz, dwa musimy to zrobić, bo inaczej nie zaliczę roku. <laughs> To nieśmieszne. Ale o co mi dokładnie chodzi? To, że poprzednie moje dwa filmy były takich prostych projektów, które nie były takie drogie, bo zawsze moim problemem był odrobinę fundusz. Ale w tym roku to się zmienia, dlatego że otrzymałem możliwość zrobienia nowego projektu, który jest dość drogi i bardzo fajny. Więc może po prostu powiem to teraz, żeby może, nie wiem, było, że coś robiłem i to organizowałem bardzo długo. Nowy tytuł kolejnego filmu to będzie Zrobiłem robota psa za 30 tysięcy złotych. Wiem, odrobinę lekki, lekki skok od poprzednich filmów typu zabawka paralizator za 20 zł i większa zabawka paralizator za stówę. No ale ogarnąłem to. Nie jest to moje 30 tysięcy złotych, ja nie mam takiego funduszu, ale to jest możliwość, żeby użyć części o wartości 30 tysięcy złotych, żeby zrobić tego robota, a więc myślę, że fajna rzecz. I nagrywanie jednego filmu co 2 miesiące, mimo tego, że pozwala mi zrobić coś od zera jakby do 100, od początku do końca, myślę, że to trochę mało. Chciałbym, żeby ten kanał był odrobinę taki bardziej personalny, żebyście wy mogli zobaczyć, jak ja pracuję nad tymi rzeczami, może bardziej mnie poznać, nie wiem. To by było fajne i wcale nie takie oddawanie mojej prywatności dla internetu, ale i tak to robię dla Google'a i dla ChatGPT, wpisując tam moje dane osobowe, więc jakby co się zmienia. Więc zamiast nagrywania jednego filmu, gdzie robię tego psa od początku do końca, to będę robił tak zwane devlogi, czyli załóżmy co tydzień, co 2 tygodnie, co 3 tygodnie będę pokazywał, jaki jest progres nad tym wszystkim, co myślę, że będzie znacząco lepsze, dlatego że ogólny taki timeline robienia tego robota będzie od teraz do grudnia, to jest cały rok, a cały rok bez nagrywania filmów znaczy Że w sumie robię to, co teraz robię, czyli nie nagrywam filmów, co chcemy ominąć. Oprócz tego, oprócz jakby tych filmów, będę chciał zrobić coś innego. Jak się połączyć z widzami? Można streamować live. Więc ja myślałem, że będę robił streamy, niekoniecznie z inżynieryjnych rzeczy, dlatego że inżynieryjne rzeczy są fajne, ale zazwyczaj to się kończy tak, że drukuję część przez 200 godzin na drukarce 3D, potem próbuję je złączyć razem, złożyć wszystko i okazuje się, że ta dziura przesunięta jest 2 mm w złą stronę, a czas spędzić kolejne 200 godzin drukując część. Więc no, zamiast tego po prostu pewnie będę grał w gry, jakieś, nie wiem, Minecraft, Rainbow, CS, Helldivers, Space Marines 2, to co mi będzie się chciało i będę mógł, kiedy będę miał czas. Mam nadzieję, że będę miał czas na to. Postaram się, tak? To jest wszystko ciągle w powietrzu gdzieś, ale ja chciałbym zrobić więcej, bo to jest najlepsze, czego zrobiłem. Będąc tutaj, dziękuję 59 osobom, które zasubskrybowały w tym roku do mojego kanału. Mogliście zrobić 30, 60, <laughs> ale nie zrobiliście. No, mogliście, mogliście. Ale i tak bardzo dziękuję. To jest niesamowita rzecz, bo nie wiem, nieważne czy mam 10, 15, 59 subskrybentów, jestem niesamowicie wdzięczny, że ktoś chce oglądać. I to, że ja mogę sobie rano wstać, spojrzeć na moje statystyki, bo robię to nałogowo i przeczytać kilka komentarzy, które mówią załóżmy: masz potencjał, fajny projekt, ja bym zrobił to lepiej, oto moje myśli na ten temat. To jest bardzo fajne. Ja to uwielbiam. Prawda, nie ma tutaj dużej aktywności ode mnie, bo 3 miesiące, no ale nieważne. W tym roku będę robił więcej, będę chciał robić więcej, jeżeli będę mógł, to właśnie będę wstawiał więcej, a jeśli nie, to będę starał się streamować. Będę robił cokolwiek, tak? Bo był post, który wstawiłem na społeczność, gdzie mówię, że o, za 2 tygodnie zrobię film, będzie wstawiony. Nie, to się nie stało. No jak mówiłem, tamten film mi się nie podobał, więc go nie wstawiłem. A więc to chyba tyle z rzeczy, które sobie wymyśliłem w głowie i powiedziałem. Miejmy nadzieję, że nowy rok będzie lepszy i będzie więcej filmów, a wy nie subskrybujcie ze względu na ten film. Po prostu zobaczcie moje poprzednie filmy, jeżeli jesteście tutaj nowi i ocencie, czy to jest dobry content, czy nie. Więc widzimy się, miejmy nadzieję, w pierwszym devlogu albo na streamie. Siema.